Witam. Kilka słów na temat, można powiedzieć, oświadczenia, jakie wygłosił pan Jerzy, eks-ksiądz, na <clears throat> ostatnim nauczaniu, czy Radio Maryja prowadzi do nieba wczoraj. I pan, panie Jurku, wypowiedział bluźniercze orzeczenie, że mówiąc, że trzeba powiedzieć sobie jasno, że Jezus Chrystus w Kościele katolickim jest fałszywy, nie jest biblijny, nie jest prawdziwy. To nie, bo w Kościele katolickim trzeba doświadczać Jezusa przez sakramenty, szczególnie przez sakrament Eucharystii. I stwierdza pan, że jest to fałsz, że to nie jest prawdziwy biblijny Chrystus, na którego oczekujemy, na tego, który przyjdzie sądzić niebo i ziemię. Panie Jurku, ja panu powiem jedno. Apeluję do pana przede wszystkim, żeby się pan zastanowił nad tym, kim pan był, w co pan wierzyłeś, czegoś się pan wyparł, na rzecz czego. Czyż przypadkiem nie puścił pan orła, żeby łapać półzdechłego wróbla? Czyż nie puścił pan skarbu, prawdziwego złota i nie poleciał za świecącym papierkiem? Bo bluzgasz, panie, takimi oszczerstwami. Niech sobie pan przeczyta pierwszy list do Koryntian, rozdział 1, szczególnie od 10 rozdziału wiersza, gdzie święty Paweł mówi: niech nie będzie pośród was rozłamów. A kim jest protestantyzm? Czym jest protestantyzm, jeśli nie rozłamami? Panie Jurku, rzucam panu rękawicę. Jeżeli pan mnie usłyszy, może ktoś panu powie, to niech mi pan też odpowie na kanale, tak jak do pana. Niech mnie pan przekona i udowodni biblijnie, że Jezus Chrystus w Kościele katolickim jest fałszywy. Rzucam panu wyzwanie, bo bluzgasz pan i musiałem zareagować. I zwracam się tu oczywiście do wszystkich słuchaczy, ale przede wszystkim do pana, boż pan zbluźnił. Jezus Chrystus jest jeden. Niech mi pan udowodni, że Jezus Chrystus jest w tym kościele, do którego pan należy. Proszę mi to udowodnić. Jeżeli pan należy do KNP, proszę mi udowodnić, biblijnie wykazać, że KNP pastora Chojeckiego jest jedynym prawdziwym Kościołem Chrystusowym, który ma depozyt wiary przekazany 2000 lat temu apostołom przez Chrystusa. Proszę mi to wykazać biblijnie. Jeżeli pan tylko sympatyzuje z KNPS w innym zborze protestanckim, proszę mi pokazać, że tamten zbór, do którego pan należy, jest jedynym prawdziwym kościołem, gdzie jest prawdziwy Chrystus, autentyczny. Chrystus nie może być podzielony, nie może być w KNP i nie może być w kościele pastora Jankowskiego, który przeczy naukom pastora Chojeckiego, nie może być w nauce w kościele pastora Celikasa, który też przeczy nauce jednego i drugiego, z tego co tam słyszałem. A już na pewno też przeczy pastorowi Chojeckiemu.
Więc w którym z kościołów protestanckich jest ten prawdziwy Jezus? Panie Jurku, proszę mi go wykazać, proszę mi nazwać ten kościół, proszę mi wykazać w biblijnie, że ten kościół istnieje. Bo Kościół katolicki bardzo łatwo <clears throat> wykazać, że jest biblijny. Wystarczy tylko głębiej czytać Słowo Boże. Jest jedno Kościół, jedno ciało, jedna wiara, jeden chrzest, jeden Bóg, jeden duch, jedna nauka, jeden depozyt wiary. W którym z tych 50 tysięcy kościołów protestanckich jest ten depozyt? Niech mi pan to udowodni. Rzucam panu rękawicę, niech ją pan podejmie. Niech mi pan udowodni. Bo pan bredzisz, rzucasz oszczerstwa. To proszę bardzo, proszę mi odpowiedzieć na moje pytanie. W którym z kościołów protestanckich jest prawdziwy Chrystus? Pan definitywnie mówi, że w kościele katolickim jest fałszywy. Ja powiem, że w każdym protestanckim kościele jest fałszywy Chrystus, bo jest jeden Chrystus niepodzielony. Proszę mi udowodnić. Święty Paweł mówi, że jest jeden Chrystus, Chrystus nie może być podzielony. Protestantyzm jest podzielony, jest rozłamów na 50 tysięcy kościołów. Więc jesteście Chrystusowi? W protestantyzmie jest Chrystus? W 50 tysiącach kawałkach? Duch Święty objawił, przekazał światu 50 tysięcy prawd? Przypuszczam, że znając dynamikę rozwoju protestantyzmu, to przypuszczam, że chyba już sam nawet Duch Święty stracił rachubę, ile tych Ewangelii objawił. Różnym, powiedzmy sobie otwarcie, nawiedzonym, którzy się przebudzili z poniedziałku na wtorek i sobie pomyśleli, że o, miałem wizję, zakładam kościół, bo otrzymał wizję. I głosi każdy swoje wydmuszki dmucha, jedna sprzeczna z drugą, trzecia z piątą, a piąta ze wszystkimi pozostałymi. I tam jest Chrystus, tak? Według Pana. Więc zanim Pan zacznie rzucać takie brednie i oszczerstwa na Kościół katolicki, to uzasadnij Pan. Uczciwość tego wymaga, uzasadnij Pan, że w protestantyzmie jest prawdziwy Chrystus. A jeżeli już Pan odrzucasz, tak jak pastor Chojecki, a to są inne kościoły, my jesteśmy tutaj, to jak już Pan chcesz się tak identyfikować z jakimś kościołem, to proszę mi powiedzieć, do jakiego Pan kościoła należy i proszę mi biblijnie wykazać, że ten Pana Kościół jest jedynym prawdziwym kościołem założonym przez Chrystusa. W przeciwnym razie proszę przestać bredzić, rzucać oszczerstwa bezmyślne. Bo to, co Pan gadasz, jest bezmyślne. Kościół katolicki w każdej encyklopedii Pan wyczyta, ma 2000 lat. Nie wasze tam źródełka bez wody, które mówią, że Kościół powstał w IV wieku. Proszę, jeśli Pan tak uważa, proszę mi podać konkretną encyklopedię brytyjską, amerykańską, jakieś źródło poważne, naukowe, które mi powie, że Kościół katolicki powstał w IV wieku. Mówię o encyklopediach, nie o protestanckich pisemkach. Encyklopediach, źródłach naukowych.
Proszę mi to podać. To będziemy rozmawiać. Jeśli pan nie masz dowodów, to proszę siedzieć cicho i prowadzić swoją taksówkę, jak pan jest taksówkarzem. Jeśli nie, to proszę, niech pan nagra filmik w odpowiedzi dla mnie. Możemy rozmawiać. Ale niech pan nie obraża milionów katolików oszczerstwami bezmyślnymi, bez pokrycia. Bo pluć na katolicyzm umiecie, ale jak was się dociśnie, to się nie potraficie bronić, więc domagam się od pana zwykłej uczciwości, a ta uczciwość wymaga, żeby pan otworzył Pismo Święte i pokazał, że Jezus Chrystus w katolicyzmie udowodnił to, że Jezus Chrystus w Kościele katolickim jest fałszywy. I niech mi pan pokaże Kościół, w którym jest on prawdziwy. W przeciwnym razie proszę siedzieć cicho. Na razie.